Ranking reklamy, czyli skrót, taki jakby w obiegu istnieje pojęcie AdRank, uzależniony jest od. Po pierwsze, uzależniony jest od tego, o czym już mówiliśmy, tak, czyli od CPC. A CPC to skrót od cost per click, tak, czyli od kosztu za kliknięcie. Dokładniej miejsce naszej reklamy uzależnione jest od maksymalnego zdeklarowanego przez nas kosztu za kliknięcie. Tak? Czyli powiedzmy, że interesuje nas reklama dla słowa mechanik Poznań i my deklarujemy, albo inaczej, mechanik samochodowy Poznań, tak? I my deklarujemy, że za słowem mechanik samochodowy Poznań, każdy, kto kliknie w naszą reklamę po wpisaniu tego słowa do wyszukiwarki, tak? My deklarujemy, że jesteśmy gotowi zapłacić złotówkę. Ale to nie oznacza, co sobie zaraz pokażemy, że my zapłacimy tą złotówkę, bo możemy zapłacić maksymalnie złotówkę, ale najczęściej płacimy mniej. O tym za chwilę. Czyli tak, ranking reklamy uzależniony jest od maksymalnego zdeklarowanego kosztu za kliknięcie. No dla nas wydaje to się logiczne, tak? Kto więcej zapłaci, ten jest wyżej. Ale nie tylko. Ponieważ tak naprawdę ranking reklamy uzależniony jest od przemnożenia dwóch czynników, czyli od CPC i tak zwanego wyniku jakości, który nam tutaj się już przewijał kilkukrotnie. Tak? Czyli mnożąc CPC razy wynik jakości, skrót QS, też proszę sobie ten symbol zapamiętać, czyli Quality Score, wynik jakości. Mnożąc CPC razy Quality Score, jesteśmy niżej lub wyżej. Od tego wyniku uzależnione jest nasze miejsce. I już odpowiadając na to pytanie, które padło, od czego zależy, że moja reklama jest tutaj, także niektórzy reklamodawcy są na samej górze, to właśnie zależy od tego, jaki kto ma wynik jakości. Tak? Może być reklamodawca, który zadeklarował bardzo dużą stawkę za kliknięcie, nawet największą stawkę za kliknięcie ze wszystkich reklamodawców w danym, na przykład dla danego słowa, ale okazuje się, że jego wynik jakości, czyli drugi składnik rankingu reklamy jest zbyt niski, tak? I przez to nie ukazuje się nad wynikami.